Skąd jesteście? Skąd? Gdzie to jest? Emeryci? Jak się bawią? Jak się bawią? Jak się bawią?
I jedyne miejsce nad Bałtykiem, z całą odpowiedzialnością, bo całe wybrzeże znam, znakomicie usytuowany ośrodek, fantastyczne kierownictwo i super kuchnia, więc czegoż więcej trzeba. Wychodzi się z pokoju 20 metrów przez wydmy i się jest na pięknym wybrzeżu. Tylko tutaj koniec, nie ma konkurencji.
Przystępne ceny na każdą kieszeń każdego Polaka.
Podniesiemy.
<laughs> Ostatnią wypowiedź.
Drodzy Państwo, byłem w różnych dworach.
Tak.
W różnych dworach. A to jest dworek, który powinien się nazywać Żółty Dwór Wazów.
Tak.
Ponieważ tu jest wszystko. I szlachta zagrodowa, i zwykli ludzie, i profesorowie, wszyscy tu przyjeżdżają, bo tu jest dobrze i będzie jeszcze lepiej. Jak patrzę na kierownictwo, to jest przed nimi przyszłość.
Jestem tu po raz pierwszy, ale na pewno nie ostatni. I będę wszystkich namawiać i wszystkich tu ściągać. Czuję się tu jak u mamy. No co więcej.
Jestem tu po raz piąty, ponieważ tu się wraca jak do swoich znajomych, bardzo dobrych znajomych, gdzie po prostu wyżywienie jest super. W żadnym ośrodku nie spotkałam takiego wyżywienia. Atmosfera, obiekt dookoła, blisko morze, jezioro, las, no czego więcej.
No i wszystkiego najlepszego. Bardzo to miło, przyjemnie i spokojnie.
I powroty będą. Powroty. Z uwagi na
Czujemy się jak mamy.
Dlaczego powroty będą?
Z uwagi na to, że mamy tu wszystko. Mamy i las, i morze,
I wodę, i ryby.
I ryby, i dworek, i świetnego kierownika.
Jestem szczęśliwa, że tutaj przyjechałam po raz pierwszy. Kiedy zobaczyłam króla tego obiektu, czyli pana kierownika, no to w ogóle oczy mi się rozeszły na wszystkie kierunki świata. A jak zobaczyłam apartament, łóżeczka, łóżko małżeńskie, brak tylko męża było, ale łóżko było, a potem jedzenie super i w ogóle, i w ogóle. Te dogadzania nam wszystkie, no w ogóle tańce, swawole, swawoli może nie ma, ale tańce są. No i w ogóle, panie kierowniku, no jest cudownie. Liczę na to, że zostaniemy na cały następny turnus. Ta ręka do góry!
Zawsze tu będę przyjeżdżać, bo tu jest pięknie, tu jest po prostu wolny człowiek, dopiero się czuje tutaj, w Mielnie i tu o pana w tym budynku, jak i żółty dworku. Tak, tu mi seks nawet najlepiej wychodzi.
Mogę powiedzieć, Żółty Dworek jest super. Podoba nam się tu, jestem tu trzeci raz, mam nadzieję, że nie ostatni. Obsługa bardzo dobra, warunki wspaniałe, a najpiękniejsze jest morze. Blisko i jeszcze co najważniejsze, kiedy przyjedziemy, zamawiamy pogodę i ona jest, to się nam zawsze sprawdza.
Bardzo mi się podoba, jesteśmy zadowoleni, szczęśliwi i w ogóle obsługa super, jedzonko, nie ma zastrzeżeń.
Godne polecenia miejsce?
Godne bardzo, bardzo godne, chociaż nie chcemy polecać za bardzo, żeby tam nam konkurencja tutaj nie wkroczyła.
Żeby nie było miejsc dla was.
Tak.
<laughs> No, dokładnie. Zaklepujecie miejsca na przyszły rok, tak?
Zaklepujemy, tak, zaklepujemy na następne 12 lat.
Jestem bardzo zadowolony, jestem już po raz drugi tutaj, w tym <laughs> domeczku ładnym, nie? I nie mam w ogóle zastrzeżeń do obsługi, do wszystkiego, nie?
My jesteśmy Krotoszyniacy, jesteśmy bardzo zadowoleni z pobytu tutaj w tym ośrodku i polecamy się na przyszłość.
No chciałem powiedzieć, no co, jestem już tutaj po raz trzeci, no widać, że się ten worek rozkręca, coraz lepsze warunki. No i po prostu co mogę polecić? Mogę polecić, żeby po prostu korzystać z tego dworku. Poza tym, no, właściciel, fajny gość, można powiedzieć. Gorzoły nam nie stawia, no ale bawić się każe.
Super.
Smaczne kiełbaski są?
Bardzo smaczne, super warunki. Kiełbaski, otoczenie, w ogóle obsługa, kierownictwo, wszystko jest Super.
Głośniej.
Wszystko jest super.
Dobra. Pani?
No już praktycznie od początku bardzo podoba mi się miła atmosfera, otoczenie, towarzystwo, obsługa, no i posiłki. Wszystko jest i jak najbardziej chwalimy sobie to, także życzymy wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
I kuracjuszy sympatycznych, tak jak my.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy jak zwykle za rok.
Oczywiście, oczywiście, za rok jesteśmy Tu meldujemy się za rok znów.
Do powrotu.
A ja pragnę szczególnie zaprosić wszystkie babcie i dziadków z wnukami. Drugiego takiego bezpiecznego miejsca jak Żółty Dworek, teren wokół niego nie ma.
Dziękuję.
Babcie brać wnuki i przyjeżdżać.
Jedzenie jest bardzo dobre. Także jeżeli by ktoś chciał przytyć, to może przyjechać tu bez niczego.
Jakby miał niedowagę ktoś, to może. To tylko tu się zgłosić.
Wszyscy wyrażają się tu w samych superlatywach. Ja muszę niestety powiedzieć coś negatywnego. Za szybko tu czas ucieka.